Siemaneczko, z tej strony Kuba, a dzisiaj witam Was w grze, jaką jest oczywiście Clash of Clans. Gramy sobie dzisiaj nowy odcineczek, drugi już w naszej serii. No i co, lecimy tutaj od razu z grubej rury na podbój bazy. Tutaj sobie weźmiemy balonki. Niech mi się zagrują na tym. No pięknie. Tutaj bombkę dostaniemy, ale lucik będzie całkiem fajny. Myślę, że bez problemu się powinno to udać zrobić. Myślę, że tutaj jakichś większych komplikacji nie będzie. Przynajmniej tak powiedzmy przewiduję. No, w zasadzie już jeden mag został i będziemy mieli bazę podbitą i pełno, pełno hajsu, także propsy. Tutaj jednostki trochę dostały niezbyt fajnie. Kolejna bombka, kurde, ale balony już sobie tutaj myślę dadzą radę. Nie wiem tylko, czy czasowo się wyrobimy, chociaż powinniśmy z bazą bez problemu. No i zaraz pokażę Wam, jak wygląda nasza baza aktualnie, w której się znajdujemy. Tak jeszcze patrzę tak tylko, czy tutaj ktoś nie zastosował taktyki na rogi, gdzie dawają builder house po bokach, ale na szczęście nie, także no bez problemu, bez większych problemów tam no, z balonami na dziewiątce to nie mogło być takich problemów, bo mam dobre donaty tych balonów, także epicki lucik, elegancko będzie. No i zaraz pokażę Wam naszą bazę. Rozwijamy się dosyć szybko, bo od ostatniego odcinka już dosyć sporo rzeczy poulepszałem. A mianowicie udało mi się... O, fajnie, mamy star bonusik. No i tak prezentuje się obecnie nasza baza. Damy sobie requesta już na kolejne balony. Miejmy nadzieję, że ten dobry kolega nam znowu je da. No i co tutaj? Z tego co pamiętam, to na pewno poulepszaliśmy kopalnię. Chyba jeszcze towers, jak się nie mylę. Baraki te dwa sobie ulepszyłem, żeby nam się szybciej golemy robiły. Mortary, bo tak przede wszystkim to Town Halla ulepszyliśmy bodajże o jeden poziom. No i teraz mamy dwa razy fireworks i dwa razy mortary, także jest o wiele lepsza już ta obrona. Zastosowałem sobie tutaj tą nową taktykę, której jeszcze nie było, mianowicie obudowanie No bo nie na wszystkie mi starczyło, ale w większości z defów, a resztę tych jakby budowli, tych takich zwykłych, to tam na przodzie na defa i wtedy będziemy mogli bardzo łatwo niszczyć przeciwników. Polepszaliśmy sobie kanonki. No i tak to mniej więcej wygląda. Baza prezentuje się całkiem nieźle. Mamy tutaj już też na eliksiry, także też jest spoko. No i co? I najazd się dobrze skończył tutaj. Damy sobie tak mniej więcej, ja to za każdym razem robię. 3, 5 i 6 archerek i takie jest całkiem spoko. Ustawienie, myślę, baza wypadowa ma się na razie tak, całkiem nieźle tutaj mamy. Pobudowaliśmy się trochę, już tych budowli tutaj zwiększyliśmy sobie, no i co, no i rozwijamy się, rozwijamy się, moi drodzy, ciągle dalej do przodu. Tak to mniej więcej się prezentuje nasza baza. Myślę, że całkiem nieźle. Jak na dobry początek to mamy całkiem niezły start w przyszłość. Idziemy bardzo szybko do przodu, szybko się rozwijamy. No i co? Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Może ewentualnie jeszcze zrobimy sobie jakiegoś szybkiego rajda. Może jeszcze coś ciekawego znajdziemy. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, możecie dać jakiś ciekawy komentarz, możecie dać suba, żeby zostać ze mną najdłużej na tym kanale, bo takich filmików będzie się pojawiać więcej. No i co? Dziękuję Ci za oglądanie, że tu byłeś, że wpadłeś. No i mam nadzieję, że Ci nie zanudziłem na śmierć, że było to dosyć ciekawy odcineczek. Kurczę, nie mogę znaleźć jakiejś ciekawej bazy, którą byśmy jeszcze mogli na sam koniec najechać, więc chyba będę powoli kończył, bo nie chcę na siłę tutaj przedłużać. No, zanim ja pewnie znajdę, to trochę minie. Pewnie jeszcze na następny odcinek, jaki wrzucę na kanał, będzie to pewnie Subway Surf. Będę korzystał z jakiejś nagrywarki, którą sobie pobiorę, bo ta telefonowa jednak pomimo wszystko nie jest taka dobra. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Ci, drogi widzu, za oglądanie. Siema, cześć i